Witajcie w czwartym dniu naszej wycieczki do Rzymu. W dzisiejszym odcinku dzień zaczynamy od czego? Od obiadu oczywiście. Na początek idziemy do naszej ulubionej restauracji Il Colibri, żeby zjeść pewnie jakiś makaron, a potem, skoro już będziemy blisko e, Watykanu, no to podejdziemy tam do tego Świętego Piotra. No i zobaczymy, co tam będzie dzisiaj. Pewnie znowu ilość ludzi nas przerazi, jak znam życie. No tym niemniej, trzeba spróbować. Pogoda, jak widzicie, dzisiaj piękna, można powiedzieć prawie lato. Słońce świeci, nie ma wiatru, niebo błękitne.
Najładniejszy.
No to najładniejszy nasz dzień tutaj zdecydowanie.
Mhm.
Także dzisiaj dzień spacerowy. Będziemy sobie spacerować. Dziś znaleźliśmy Il Colibri bez pudła, bo zawsze mamy z tym jakiś problem, ale dziś się udało i nawet jesteśmy przed czasem.
To weź to zaraz przestudiuj.
Co?
Mhm.
Nowe menu? Chyba nie, to samo co było. I tak przy niedzieli to nawet nie trzeba było robić rezerwacji. Pusta restauracja. Pewnie zaraz się zapełni na obiad jednak. I tu widzicie, mamy przystawki sezonowe. To jest jakiś lokalny prawdziwek. A tu jakiś inny grzyb. To miało być na ostro chyba.
W sosie jabłkowym jakimś.
W jakimś, w jakimś sosie. Nie wiem jakim, ale widać serek. No spróbujemy. Więc ten grzybek, ten lokalny prawdziwek, jest lekko podgrillowany, ale prawie surowy jednak. Ale to grillowanie tak wyciąga z niego ten smak i to jest bardzo dobre. Do tego chlebek ciepły, przypieczony.
O, przepyszny.
Razem smak doskonały.
O, z tym chlebem.
No wiem, że to obciachowe filmować jedzenie, ale zobaczcie tą kaczkę w pomarańczach i tu jest, już niestety zepsułem kompozycję, ale tu jest karczoch taki chyba zgrillowany. U mnie tutaj mamy Wołowinkę z, w sosie z whisky i połowę tego karczocha, którego zepsułem. No i wiadomo, porządne polskie ziemniaki i miks surówek jak u Chińczyka, ale jedzonko mamy fantastyczne.
Zaczynam jeść. No to smacznego.
Jedz, jedz. No, kaczka w pomarańczach wygląda ślicznie.
Póki ciepłe. Mhm. Mm.
No, mój też nie wygląda gorzej. A tu jeszcze na deser takie cudnej urody krewetki w sosie jabłkowym.
Jabłkowe.
Gotowane krewetki w sosie jabłkowym.
Mhm. Z rukolą.
I jak zwykle na deser panna cotta z karmelem. Ta poprzednia była doskonała. Ciekawe, czy ta jej dorówna, ale pewnie tak. I creme brûlée. No także polecam restaurację Il Colibri. Pojedlimy, popili, pobiesiadowali, nie zawiedli się. Wszystko było bardzo smaczne. No, no naprawdę, polecam, polecam. To jest naprawdę dobra restauracja. No a teraz przyszliśmy na plac Świętego Piotra. A na placu Świętego Piotra kolejka do wejścia. Oczywiście do wejścia do bazyliki. Nie chce się skończyć. Ludzi bardzo dużo, ale chyba trzeba odstać swoje, no co zrobić. Papież podobno dzisiaj w domu. Na porannej mszy był w okienku, ale nie poszliśmy na to. Może następnym razem, ale miało nie być następnego razu, bo przecież jesteśmy tu ostatni raz, tak? No właśnie. O, Ela już stoi w kolejce, macha, patrzcie, patrzcie. Jak?
No nie, chyba, chyba żeśmy nigdy tak daleko nie stali.
Stoimy?
No ale cóż.
To stoimy, no. Aż tak bardzo daleko.
To dosyć szybko idzie.
Mam wrażenie, że raz już była dłuższa kolejka, więc damy radę. Czekamy. No także stoimy w kolejce. Jesteśmy gdzieś już w jednej trzeciej. A tutaj widoczek na plac. No, dobry kadr. Idealnie.
No i doszliśmy już do labiryntu. To chyba jesteśmy w dwóch trzecich tej kolejki, która ciągnie się aż gdzieś tam. Także nie jest źle. Ładne rzeźby. Patrzajcie. O, nie widać pod słońce. Jeszcze troszkę. Przeszliśmy kontrolę paszportową. Prześwietlili nas. I teraz możemy wejść do bazyliki po Bożemu. Tu stoi żołnierz gwardii szwajcarskiej i pilnuje. No i już wchodzimy do środka. Z pół godzinki staliśmy w kolejce, czyli tak normalnie jak na to miejsce. I zaraz zobaczymy, czy w środku też powitają nas same rusztowania. Hehehe. Tu są na wejściu takie drzwi, którym wszyscy robią fotki. Prawdopodobnie te rzeźbienia tutaj są jakieś ważne, bo wszyscy robią im zdjęcia. Uwiecznijmy je więc na filmie. Proszę. Oto dla Was drzwi z Watykanu. W sakroturyzmie. O, oczywiście. O klucze. A,
W remoncie. Ta za szybą jest w remoncie, widzisz?
o, widzicie.
Wyciągnęli ją tutaj.
Lapieta za szybą jest w remoncie. Tu jest wyciągnięta na zewnątrz lapieta. Dobrze. A tu generalnie wszystko jest w rusztowaniu, oczywiście. Tak jak się spodziewaliśmy. Przed tym rokiem jubileuszowym dwa tysiące dwudziestym piątym robią remonty wszystkiego. Niestety. No tak, no tak. Przy grobie Jana Pawła drugiego nie ma za dużo ludzi. Można wejść. I tu wiadomo, święty gołąb. A tu nasze piękne rusztowanie.
Tu masz trochę rzeźby nieosłoniętych rusztowaniami i obrazów. Pius trzeci. No dobra, Jan dwudziesty trzeci. To wygląda jak ten kamień w Mekce. A jestem tu trzeci czy czwarty raz? Może trzeci.
No, słabe wrażenie, bo pozamykali dużo rzeczy.
I za każdym razem ogrom tej budowli na pewno robi wrażenie. No szkoda, szkoda, że te rusztowania, no ale, ale ta przestrzeń i ta architektura tutaj, bogactwo, rzeźby, malowidła, to wszystko robi wrażenie rzeczywiście. A widzicie, jak się idzie na taras widokowy na kopułę, to tam właśnie tu tędy się przechodzi, jak ten płotek tutaj pod kopułą i można wtedy spoglądać w dół, a to jest właśnie to miejsce tutaj. O, o, o. Więc jak się idzie na kopułę, to wtedy można oglądać tą bazylikę z góry, z tamtego miejsca. Niestety w ramach Krajowego Planu Odbudowy w remoncie jest również toaleta, więc nie ma się nawet gdzie tutaj załatwić, prawda? I trzeba donieść do końca tej wycieczki, żeby znaleźć toaletę poza bazyliką. To nie ułatwia sprawy, nie ukrywajmy. No ale tak po prostu jest. I nie tylko to na środku jest całe w rusztowaniach, ale również ołtarz główny jest zasłonięty. Także jak przyjedziecie do Rzymu teraz, przed jubileuszem, to nic nie obejrzycie.
Jak wrażenia?
No, mam w pamięci poprzednie wizyty zazdroszczę.
Dobra, gdzie tu się wchodzi pod ziemię teraz?
Tutaj nie wiem, czy nie ma, był, nie było czas.
Czy w ramach Krajowego Planu Odbudowy również podziemie jest zamknięte?
Jeszcze nie wiem, ale się
O nie. Tu jest wejście, zejście, ale chyba, więc jak się należało spodziewać, wejście pod ziemię jest vietato l'ingresso. No entry. Przyszliśmy tu nadaremno. Matka Eklezja, Matka Kościoła. Mm. Piękne są te marmurowe podłogi. Ileż to kolorów, ileż odmian tutaj leży na tej podłodze. Naprawdę piękna robota. Dobra robota. To zawsze mi się podobało, jak oni z tego marmuru te, ten materiał niby tak powycinali i poukładali. Ale jak się przyjrzeć, to na szczęście nie jest to z jednego kawałka marmuru, tylko poklejone z kawałków. To jeszcze daje jakąś szansę, żeby sobie to wyobrazić, ale i tak robi to piękne wrażenie estetyczne. Najgorsze, że w tym tłumie znowu zgubiłem Elę, to jest straszne. Ja nie wiem, to szukanie się tutaj to jest wyzwanie wielkie. Więc żegnamy się z tym pięknym miejscem i spadamy.
Ale jeszcze weszliśmy w jakąś dziurę ze świętym Andrzejem na krzyżu. O, tu już byliśmy z tymi wszystkimi papieżami wypisanymi na... O, tu, tu, nasi tu byli. No, idziemy na dwór, czy bardziej na pole. Beati morti qui in Domino moriventur. No ciekawe, ale ładne. Tu widzicie, powinna być święta woda. Niestety tu niewiele co zostało. Ludzie tu w ten prysznic uderzają w nadziei, że coś poleci, ale jak widać podaż przewyższyła popyt. Nie ma świętej wody. I pożegnalny szot. Je, to jest wielkie. I rusztowanie. Dobra, wychodzimy. Uścita.
Szukamy kibella.
Szukamy kibello i idziemy na spacer po mieście.
To będzie kolejka, to trudno, to będziemy wiedzieć sobie.
Jakich panów? O nie. Znowu zgubiłem Elę. To jest po prostu... Ja się zastrzelę. Kręciłem się w tych żołnierzy. O, jest. Ciężko się odnaleźć, jak jest tak dużo ludzi. Dzwony dzwonią. Dobra.
Chodź, słucha- szukamy bagini. Jestem w stanie im nawet zapłacić za ten kapelusz, żeby mnie obsłużyli.
Gdzie jest toaleta? Żądamy toalety.
Może jakieś drobne?
No jest. Jesteśmy uratowani. Także postanowiliśmy, że skoczymy jeszcze na Zatybrze, pochodzić po tych ładnych uliczkach wieczorem. Dochodzimy do naszego przystanku. Ludzi tu jest wszędzie sporo. Ruch duży.
A tu jest szpital. Na szczęście nie musieliśmy skorzystać. Dobra, czekamy.